Widzimy, że następuje tendencja, w wyniku której opłaty i prowizje, które pobieraliśmy do tej pory za tradycyjne usługi bankowe, spadają. Tą tendencją trudno jest walczyć, bo po prostu jest tak duża konkurencja, że wszyscy właściwie muszą walczyć ze wszystkimi przy tak dużej ilości dużych banków w Polsce. W związku z tym zdecydowaliśmy się pójść w obszar, którego do tej pory banki nie obsługiwały, obszar nietradycyjny, czyli obszar usług finansowo-księgowych.
Główną innowacyjną cechą naszej usługi jest integracja w jednym miejscu bankowości internetowej w systemie ING Business Online oraz systemu księgowego ING Księgowość Online, co w sumie zapewnia firmie jedno okno na świat finansów. W jednym miejscu firma widzi nie tylko swoje płatności i bieżące rozliczenia, ale również wszystkie sprawy finansowo-księgowe. Zapewniamy funkcjonalność, która w tym zakresie jest unikalna na rynku, ułatwiając firmom codzienną pracę.
Druga rzecz to taka, że również uważamy, że jest to usługa, która spowoduje wzrost naszej wiedzy na temat klientów i umożliwi nam pomoc klientom w zarządzaniu ich biznesem. Doradztwo w zakresie cyklu obrotu gotówki, w zakresie regulowania zobowiązań, czy też generowania płatności, generowanie możliwości kredytowych dla tych podmiotów błyskawicznej, dlatego że dysponując danymi finansowymi będziemy w stanie to robić w sposób właściwie zdalny i bieżący. Więc w związku z tym także nie tylko liczymy na to, że w wyniku tych operacji będziemy mieli dodatkowe dochody w przyszłości, bo teraz jest okres promocyjny, jak już mówiliśmy, które będą sensu stricte dotyczyły tej samej usługi, to również przyczyni się do wzrostu dochodów w innych obszarach związanych z tradycyjną bankowością.
Firma wysyła do nas fakturę. Ona może być w postaci skanu, obrazu, jakiejkolwiek. My tą fakturę przepisujemy, księgujemy i wystawiamy w portalu jako płatność, która może być przetransferowana do ING Business Online i tam autoryzowana do wyjścia w świat. Proszę sobie wyobrazić firmę, która ma takich przelewów setki i oszczędza teraz czas, który jest tracony na wpisywanie tych płatności do systemu. My to robimy za firmę.
Analizowaliśmy rynek, zauważyliśmy, że są różne próby oferowania usług niestandardowo zarezerwowanych dla bankowości w innych krajach. Czasami robią to firmy telekomunikacyjne, czasami robią to same banki, czasami robią to, jak pan wie, jak pan widzi, które z usług bankowych zostały przejęte obecnie przez inne podmioty typu, nie wiem, Allegro, PayPal, supermarkety, które regulują płatności, to zauważyliśmy tendencję, w której to inne podmioty przejmują usługi, które do tej pory tradycyjnie zarezerwowane były dla bankowości.
No i my podążyliśmy w drugą stronę, zastanowiliśmy się, co my wiemy o przedsiębiorstwach, gdzie możemy znaleźć wartość dodaną i poszliśmy w stronę tą, w której my uważamy, że to my możemy przejąć pewne usługi, które do tej pory nie były zarezerwowane dla bankowości i jeszcze w dodatku z pożytkiem i dla podmiotów, które obsługujemy, i dla nas samych. Patrząc na rynek europejski, w Europie kontynentalnej, czyli tych tradycyjnych rynkach, nie widzimy podobnych przykładów usługi, która jest oferowana. Widzimy, że pewne próby dokonywania tego typu aktywności są po stronie banków, niektórych banków amerykańskich, banków anglosaskich, gdzieś tam w dalekiej Australii. Natomiast tutaj blisko nie.
To jest nasza autorska koncepcja, którą wymyśliliśmy sami. Oczywiście zaczęliśmy od zakrojonych na szeroką skalę badań rynkowych. Przeprowadziliśmy liczne wywiady i badania fokusowe z klientami z naszego segmentu. Robiliśmy też szersze badania telefoniczne, badając sposoby współpracy klientów z obecnymi biurami rachunkowymi oraz to, co w tej współpracy jest bolączką bądź jakimś atutem.
Takie jest nasze założenie. Uważamy, że generalnie banki będą musiały pójść w kierunku pozabankowych aktywności, dlatego że, tak jak już mówiłem, te tradycyjne produkty będą coraz mniej dochodowe. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje w Polsce w tym momencie ze stopami procentowymi. Jesteśmy w sytuacji, w której stopy procentowe są najniższe w historii, ale przecież możemy sobie wyobrazić sytuację, w której jeszcze będą niższe, nawet zdecydowanie niższe. To będzie się wiązało z dalszą utratą dochodów po stronie banków w dłuższej perspektywie. Więc zarówno po stronie odsetkowej, jak i po stronie prowizyjnej, o której nie muszę mówić, bo wiadomo, że tutaj wszystko, przynajmniej w bankowości detalicznej, zmierza w kierunku internetu i jak jest w internecie, no to z definicji nikt za to nie chce płacić, tylko chce, żeby to było za darmo. No mamy kolejne obszary, w których te opłaty i prowizje będą się zmniejszały. W związku z tym musimy znajdować miejsca, w wyniku których będziemy w stanie zaoferować wartość dodaną, za którą jeszcze ktoś będzie skłonny coś zapłacić. No, bo to jest bardzo proste. No, musimy zaoferować taką usługę, za którą ktoś będzie chciał płacić. I wydaje nam się, że to jest właśnie ta usługa.
Głęboko wierzymy w to, że skorzystanie z usług księgowych zwiększy lojalność naszych klientów. My nie mamy jakichś haczyków w naszej ofercie, które zabraniają klientom korzystania z innych banków, ale poprzez większą wygodę wierzymy, że klientowi będzie wygodniej zwiększać transakcyjność na rachunkach w ING Banku Śląskim. Po prostu wtedy będzie firma miała najwięcej benefitów związanych z integracją w jednym miejscu księgowości i bankowości. Czyli będziemy mieli po prostu więcej biznesu bankowego dzięki produktowi, dzięki usłudze księgowej. Natomiast jeśli chodzi o rynek, no to czas pokaże. Nie zdziwiłbym się, jakby kilku konkurentów poszło w tą samą stronę co my, no ale na to musimy poczekać, zobaczymy.
Bank myśli i bank jest już gotów do tego, żeby włączyć kolejne produkty do oferty. Natomiast poczekamy na efekty wpierw sprzedaży usług finansowo-księgowych i kadrowo-płacowych i potem będziemy decydowali się na kolejne rzeczy, ale nie powiem na jakie, no dlatego, że jeżeli bym teraz powiedział, no to bym wylał prawdopodobnie dziecko z kąpielą, a tutaj jest jeszcze parę rzeczy, które musimy ustalić wewnętrznie i opracować, w jakiej sekwencji chociażby wchodzić z nimi. Jedna z tych rzeczy, niektóre są drobne i łatwe do przewidzenia i jedna z tych rzeczy jest taka, że wydaje mi się, że będzie dość rewolucyjna również.